Czy chcesz w końcu zacząć coś robić ze swoim życiem? W końcu zacząć chodzić na siłownię, jeść zdrowo, ale po kilku dniach dzieje się to. Pozwól mi, że Ci się przedstawię. No więc ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie pomogę Ci kompletnie przestać robić złe nawyki. No więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy. Największą frustracją, jaką słyszę, gdy ktoś próbuje wyjść z jakiegoś złego nawyku, jest to, że po jakimś czasie do niego wracają, bo nie są w stanie bez niego żyć. No i teraz dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak z tego powodu, że to dalej jest częścią twojej osobowości. I może nie chcesz tego przyznać i może powiesz, nie, no przecież nie jestem już tamtą osobą, już chcę się zmienić. Tak, ale chęć zmiany to nie zmiana. I powodem, dla którego właśnie wracasz do tych złych nawyków, jest to, że dalej widzisz siebie jako ta sama osoba. No więc teraz jak możesz to rozwiązać? No musisz zmienić to, jak widzisz siebie w swojej głowie, musisz zmienić swoją osobowość. A są do tego trzy główne kroki. Pierwsze mamy wizualizację, drugie mamy przypomnienia i trzecie mamy działania. No więc przejdźmy najpierw do wizualizacji. Więc wizualizacja to po prostu granie takiego mentalnego filmu w swojej głowie i pokazywanie sobie tego, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Czyli na przykład powiedzmy, że chcesz przestać palić. Jak będzie wyglądało twoje życie po tym, jak przestaniesz palić? No, będziesz o wiele szczęśliwszy, będziesz czuł się o wiele, wiele lepiej i będziesz miał lepsze życie. Więc wyobraź sobie to. Wyobraź sobie, co będziesz robił z pieniędzmi, których nie wydasz na papierosa. Napisz to na kartce i wizualizuj to każdego dnia. Wyobrażaj sobie to, jak będzie wyglądała twoja przyszłość. A gdy wyobrażasz sobie to, to to w końcu stanie się rzeczywistością. I teraz dlaczego w ogóle coś, co wyobrażamy sobie w głowie, może stać się rzeczywistością? Dzieje się tak z tego powodu, że nasz układ nerwowy nie jest w stanie powiedzieć różnicy pomiędzy rzeczą, która jest wyobrażona, a rzeczą, która jest prawdziwa. Czyli jeśli jakieś wydarzenie zdarzy się w twojej głowie, czyli wyobrazisz sobie je, to twoje ciało i twój układ nerwowy myśli, jakby to już się stało. Więc jeśli na przykład wyobrazisz sobie, że teraz jesteś pod zimnym prysznicem, naturalnie twoja temperatura ciała trochę spadnie. Albo na przykład gdy będzie ci zimno i wyobrazisz sobie, że siedzisz w gorącej wodzie w jacuzzi, to naturalnie, że będzie ci cieplej. Drugie są przypomnienia. No więc co tutaj chodzi, to po prostu przypominasz sobie to, kim jesteś. Czyli mówisz sobie, jestem lekkoatletą, nie palę, jem zdrowo i tak dalej. I mówisz sobie takie rzeczy, nie? I co to robi, to tak wczytuje tą twoją osobowość na nowo i pozwala ci znowu przypomnieć sobie to, kim jesteś. I trzecie są oczywiście działania. No i teraz, jeśli jesteś tą osobą, przypominasz sobie, kim jesteś, no to teraz musisz działać, nie? Musisz faktycznie coś robić. Więc teraz, jeśli na przykład nie palisz, nie pijesz, jesz zdrowo, chodzisz na siłownię, no to oczywiście tak się zachowujesz. Następną rzeczą, która naprawdę gra ogromną rolę w twoim zachowaniu, jest twoje środowisko. I przedstawię tutaj kilka przykładów. No więc na przykład powiedzmy, to ile wody pijesz dziennie, jest bezpośrednio połączone z tym, ile wody jest dostępne wokół ciebie. Jeśli nie masz żadnej wody wokół siebie, naturalnie, że nie będziesz żadnej wody pił. A jeśli będziesz miał powiedzmy dziesięć litrów wokół siebie, to naturalnie, że będziesz pił więcej wody. A też chodzi o na przykład śmieciowe jedzenie. Ile jesz śmieciowego jedzenia, jest bezpośrednio połączone z tym, jak dużo śmieciowego jedzenia jest wokół ciebie. Jeśli jest go mało, no to będziesz jadł go mało, a jeśli jest go dużo, no to będziesz jadł go dużo, a jeśli nie będzie śmieciowego jedzenia wcale, no to nie będziesz jadł go wcale, nie? Więc musisz wyeliminować wszystko ze swojego środowiska, czego nie potrzebujesz. Jeśli nie potrzebujesz śmieciowego jedzenia czy czegoś innego, wyrzuć to kompletnie ze swojego środowiska i co się stanie, to kompletnie o tym zapomnisz. Pewnie miałeś tak, że na przykład wszedłeś do sklepu, zobaczyłeś jakiegoś swojego ulubionego batona czy, nie wiem, ciastka i nagle chciałeś to zjeść, nagle chciałeś, myślałeś sobie, ale bym to zjadł, ale bym to zjadł. Ale gdybyś tego nie zobaczył, to, to, to by się nie stało. I właśnie o to chodzi, że chcemy widzieć to jak najmniej, żeby jak najmniej mieć tych pragnień. No i to by było dzisiaj na tyle. Twoim krokiem działania jest to, żebyś każdego dnia robił te wizualizacje i przypomnienia, no i też wiadomo, działał. W opisie tego filmu znajdziesz taką tabelkę, dzięki której będziesz mógł śledzić te swoje nawyki, żebyś o nich nie zapomniał. A i jeszcze jedno, jeśli potrzebujesz pomocy z wyjściem z jakiegokolwiek złego nawyku, to możesz napisać do mnie na Instagramie i pomogę Ci kompletnie za darmo. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.